Dzień dobry, dzień dobry. Piękne rękawiczki. Witam w kurniku Kazika. Ja jestem Kazik, czasem lubię dawać w gazik, ale to nie teraz, dlatego że teraz, dlatego że dzisiaj. Poniedziałek. Ciśnienie atmosferyczne 111 hektopaskali, wiatr 15 km na godzinę, temperatura 14 stopni. Ruszamy z poniedziałkowym odcinkiem, a że poniedziałek to dużo pracy na mnie dzisiaj czeka. Muszę posprzątać w kurnikach, wymienić ściółkę, ogarnąć to i owo, bo deszczyk, jak wiecie, pomaga rosnąć roślinom, ale nie służy porządkowi w kurnikach, więc będę musiał teraz wziąć troszkę narzędzi i uporządkować ten kurzy świat w kurniku Kazika. Co my tutaj mamy? Co my tutaj wybierzemy na dzisiaj? Może się przydać łopata. Na pewno przydadzą się grabki. Tak. Może się przydać motyczka od pana Sławomira. No i co? Powinno wystarczyć. Kurki na wypasie. Jak widzicie, chodzą po zielonym wybiegu. Po niebie samoloty latają. Kury się pasą, ale jajek nie dają. Simonka z Teresą zamknięte w kurniku, żeby dorosłe kury nie zrobiły pisklętom jakiegoś fikumiku. Gdzie one... Gdzie jest ta cała gromada kur, która tutaj jeszcze rano się pasła? Czyżby wróciły do kurnika? Zaraz się to okaże, bo przecież ja mam więcej kur niż tylko tutaj widać. Pewnie część wróciła na wybieg, a może mnie zaskoczą i siedzą wszystkie na gniazdach, bo przecież ostatnio, jeśli chodzi o jajka, to naprawdę jest lipa, bo wczoraj na przykład, słuchajcie, z obu kurników wyciągnąłem tylko 3 jajka. Więc, jak to się mówi, śmiech na sali. Bo przecież kur jest prawie 30, a jajek 3. No czegoś tutaj nie rozumiem. Dobra. Pierwsze, co muszę zrobić, To jak zwykle wymienić ściółkę w kurnikach, bo ta ściółka naprawdę, powiem wam, ściółka zrobiona, ściółka po prostu z trocin, to jest rewelacja. Ona tak długo trzyma suchość w kurnikach, tak długo wytrzymuje bez zmiany, że ja naprawdę jestem pod dużym wrażeniem. Ale dobrze. Roy Rasputin, teraz już po tobie. Było wchodzić? <laughs> Tak. Dobrze, biorę się do roboty i będę się tutaj wam co jakiś czas objawiał, pokazywał. Dla was na filmiku oczywiście nie będzie przerw. O nie, zobaczcie. A uciekinierka znowu łazi no, normalnie po wybiegu. Nie wiem, jakie to są geny. Co to są za geny, czy wasze kury też... Gdzie? Czy wasze kury też uciekają? Większość moich kur żyje sobie spokojnie, nie ucieka. Ale ta zielononóżka po tamtej uciekinierce, mam tutaj na myśli turystkę, bo tak ją przecież nazwałem, bo też ciągle uciekała. Ona jest po turystce, nazywa się uciekinierka <laughs> i też ciągle ucieka. Jakieś geny, nie wiem. Wasz pradziadek był zamykany w więzieniu i uciekał? Jak Najmrodzki, słuchaj. Ty ciągle uciekasz, jak Najmro. Fruń. No coś takiego. Kurczak z fali młodej zbrodni, no już tych troszkę wyrośniętych, przyszedł tutaj do kurnika kochinów i robi rozróbę. Ale Alicja, starsza wiekiem, pokazała mu, gdzie jego miejsce. Póki co, Alicja, ale pamiętaj, że ona jeszcze urośnie, a ty już nie. <laughs> Także pilnuj się, Alicja, pilnuj się. Nie wiem, jak wy słuchajcie, ale ja do sprzątania kurników zawsze zakładam sobie maseczkę. Zrobię tak samo tym razem. Zobaczcie, pochwalę się, bo mam taką ładną maseczkę, którą przysłali mi widzowie z Węgier. Używam cały czas. Przy tej okazji pozdrawiam i zabieram się do roboty. Jak to mówił mój ojciec, no to jadziem, panie Zielonka.
A przy okazji sprzątania w kurniku chciałbym poruszyć temat robactwa, czyli wszelkiego rodzaju pasożytów pasożytujących na kurach i nie tylko na kurach, bo zdarzyć się może na przykład, jeśli u kogoś pojawi się ptaszyniec kurzy, to te pasożyty przeskakują również i na człowieka. Więc w tym odcinku chciałbym poruszyć troszkę ten temat. Co prawda widzowie oglądający kanał zapewne pamiętają już, że był taki odcinek o ptaszyńcu, o pasożytach. Już wiele razy o tym wspominałem. Natomiast zdaję sobie sprawę z tego, że nowi widzowie nie zawsze chcą wracać do starych materiałów. Po prostu oglądają na bieżąco. Nie wszystkim się chce gdzieś tam cofać do starych filmów, szukać na kanale. Więc pomyślałem, że ponowię ten temat, że powtórzę niektóre rzeczy. I tak, słuchajcie, moi drodzy, jest to dość istotna sprawa. Mam tutaj na myśli dbanie o czystość w kurniku, ale nie tylko wymianę ściółki, czyli nie tylko, że tak powiem, higiena, ale również profilaktyka. Ach, zakurzyło się troszkę. Ale również profilaktyka od samego początku istnienia kurnika. A wiem, że są wśród Was tacy, którzy właśnie zaczynają swoją przygodę z kurami. Więc już na samym początku istnienia kurnika warto przygotować sobie niektóre rzeczy na wypadek, gdyby w waszym kurniku chciały pojawić się jakieś pasożyty. Pasożyty typu pchły, jakieś, nie wiem, wszoły, piórojady, ptaszyńce, jak się nazywa ten, który się wbija? Oczywiście zapomniałem. No tak, kleszcze, bo przecież kleszcz też może się wbić w kurę. Lata tutaj na przykład wokół mnie pełno meszek, ale do kurnika niespecjalnie chcą wlatywać. I nie wiem teraz, czy jest to spowodowane po prostu tym, że jest inne naświetlenie. Natomiast powiem wam, co ja zrobiłem na samym początku, kiedy tylko założyłem swój kurnik. Zadbałem o to, aby nie tylko tutaj, jak się pojawią jakieś pasożyty, to żeby je wytępić, ale zadbałem również o to, aby te pasożyty w ogóle się u mnie nie pojawiły. I słuchajcie, ku mojemu ogromnemu, no może nie zaskoczeniu, ale ku mojej ogromnej radości, nigdy, ale to przenigdy nie widziałem w moich kurnikach pasożytów. Żadnych, słuchajcie, żadnych małych robaczków gdzieś tam łażących po kurach czy po ściankach kurnika. Ja już nawet przychodziłem tutaj wieczorową porą, w nocy, kiedy było ciemno, bo wiem, że na przykład ptaszyniec lubi wyłazić w nocy, a w dzień siedzi w ukryciu. Więc przychodziłem tutaj specjalnie, obserwowałem, czy w moich kurnikach nie ma jakiegoś pasożyta i słuchajcie, nigdy tutaj żadnego pasożyta nie widziałem. I teraz ktoś może zapytać, no dobra Kaziu, to powiedz nam, co zrobiłeś takiego, że u ciebie w kurnikach pasożyta żadnego nie ma i nie było. Słuchajcie, moim podejrzeniem jest to, że również te tuje, które tutaj widzicie, które tutaj rosną, one zawierają tujon, czyli taką teoretycznie szkodliwą substancję, ale jest ona substancją, która odstrasza wszelkiego rodzaju pasożyty. Więc z jednej strony może te tuje pomogły, ale co możecie zrobić u siebie na swoim podwórku, kurzym podwórku? No bo przecież nie każdy ma u siebie tuje. Ja na samym początku, już od samego istnienia kurnika zastosowałem ziemię okrzemkową. Słuchajcie, ta ziemia okrzemkowa charakteryzuje się tym, są to drobne, drobne, bardzo drobne frakcje okrzemek, ale jeśli wziąć pod mikroskop tą ziemię okrzemkową, ten pył, to wtedy zobaczylibyście, że każdy pyłek wygląda jak ostre szkło. Jest ostre, krawędzie jego są ostre i kiedy pasożyt ma kontakt z ziemią okrzemkową, to po prostu zostaje pocięty, jego powłoki zewnętrzne zostają cięte, uszkadzane i nawet jeśli jakiś pasożyt dostaje się do kurnika, a wy zastosowaliście ziemię okrzemkową, to ten pasożyt zginie. No u mnie, jak widać, się to sprawdza i ja, że tak powiem, na własnych kurach, bo nie powiem, że na własnej skórze, ale na własnych kurach i na własnych kurnikach widzę, że ziemia okrzemkowa bardzo dobrze się sprawdza i naprawdę robi dobrą robotę.
Serdecznie Wam polecam i nie jest to żadna reklama, nikt mi za to nie płaci. Mówię po prostu z doświadczenia co i jak. Oprócz ziemi okrzemkowej ja stosuję również takie preparaty odkażające typu Sandezja czy Lubisan. Nawet stosuję obie te substancje naraz, razem. One również są w postaci proszku, więc wszystko razem wymieszane z ziemią okrzemkową. Ślimak, ślimak, pokaż rogi. Idź sobie stąd. Wszystko razem wymieszane, czyli ziemia okrzemkowa, Sandezja i Lubisan. Oczywiście ziemi okrzemkowej najwięcej. Ja za chwilę Wam pokażę, jak to aplikuję, tak aby nie być gołosłownym. Za chwilę przyjdę tutaj z tymi preparatami i wszystko Wam pokażę. A póki co jadę wysypać te trocinki, z których będzie naprawdę fajna próchnica, fajny kompost, fajna ziemia. Mam 3 kompostowniki, ale czasem wysypuję tą ściółkę, zużytą ściółkę z kurników tam na koniec wybiegu po prostu na ziemię. I kury to wszystko mieszają z ziemią i jest tam w tej chwili już naprawdę bardzo fajna próchnica. Dobrze, bo w międzyczasie rozładowała mi się bateria w kamerce, więc tak jak mówiłem wcześniej, tutaj mam ziemię okrzemkową, Sandezję i Lubisan. Znacznie więcej jest tutaj ziemi okrzemkowej. I teraz co? Przygotowujemy sobie, załóżmy, że to jest nowy kurnik. Nowy kurnik, w którym jeszcze nie mieszkały kurki, więc fajnie jest po prostu tak w narożniki, tam gdzie to robactwo mogłoby ewentualnie znaleźć jakieś schronienie, w narożniki, w kąciki, wszelkiego rodzaju zakamarki, rozpylić tą ziemię okrzemkową. Ja ją rozpylam również tutaj do gniazd, na sianko, tutaj gdzie kurki siedzą, bo w sianku również mogą sobie siedzieć pasożyty. Znajdą sobie wygodne miejsce, słuchajcie. I tak, takim ruchem rozrzucająco rozpylającym, tak jak mówię, nie wciągajcie tego do płuc najlepiej, no bo to nie jest zdrowe, bo jeśli uszkadza struktury pasożytów, to najprawdopodobniej nie za dobrze działa również na płuca. Więc o, tak jak widzicie, Popruszyłem trochę po podłodze w różne zakamarki kurnika. I teraz co? Wysypuję ściółkę. W tym przypadku są to trociny. Drewniane trociny sosnowe. Bardzo dobrze absorbują wilgoć. Naprawdę na wiele tygodni macie spokój. W przeciwieństwie do siana czy słomy. Oprócz tego trociny mają fajny zapach, zwłaszcza właśnie te z drzewa iglastego. Fajny taki żywiczny zapach. W kurniku od razu zaczyna fajnie pachnieć. I teraz wysypuję tą ściółkę na podłogę kurnika. O! Dorzucam jeszcze ziemi okrzemkowej. Ziemia okrzemkowa ma również tą właściwość, że podobnie jak trociny absorbuje wilgoć. Choć w przypadku, kiedy jako ściółki używamy trocin, to ten aspekt, ta cecha ziemi okrzemkowej jest nieistotna, no bo same trociny absorbują wilgoć. I tak, i tym sposobem już praktycznie kurnik jest gotowy, posprzątany, przygotowany dla kurek. Ja z uwagi na to, że tutaj mam jeszcze grzędy, są to stare grzędy, więc wcieram w nie jeszcze ziemię okrzemkową. I tym sposobem, moi drodzy, żadne pasożyty nie mieszkają w moich kurnikach, ani nigdy nie mieszkały. Tak jak mówiłem na wstępie, nie było tutaj nigdy żadnego problemu z pasożytami. Dzięki temu kurki mają spokój, są czyste, nie są pogryzione, ja nie jestem pogryziony. Tak więc polecam Wam taki sposób załatwienia sprawy. Jeżeli już się tak zdarzyło, że w Waszych kurnikach, w Waszych starych kurnikach zalęgły się jakieś pasożyty, to ta ziemia okrzemkowa, o której mówiłem, również jest w stanie te pasożyty z kurnika wytępić. Ja teraz zrobię to samo z pozostałymi kurniczkami. Was już nie będę zanudzał, słuchajcie, bo procedura będzie dokładnie taka sama. A jak skończę, to sprawdzimy, co też tam słychać u pana mecenasa. A sponsorem dzisiejszego odcinka w tematyce pasożytów w kurniku jest Szymon Z. Szymon wspiera kurnik Kazika, dlatego tabliczka z jego imieniem znajduje się tutaj w loży VIP-ów i promotorów. To tak dla tych osób, które nie wiedzą, jest to taka instalacja wymyślona przez widzów, a zrobiona przeze mnie. I każdy, kto w jakiś sposób wspiera kurnik Kazika, jest VIP-em i jest promotorem. Także Szymon, serdecznie Tobie dziękuję. Dziękuję wszystkim osobom, które do tej pory wspierały i wspierają kurnik Kazika. Dla Was oczywiście wielkie brawa. A ja się z Wami już pomalutku żegnam z posprzątanych, wyczyszczonych kurników, przekopanego wybiegu. Serdecznie dziękuję Wam za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich widzów. Mówił do Was Kazik. Teraz idę dawać w gazik. A my co? <laughs> Widzimy się w kolejnym odcinku.